I just felt like in that moment, my best decision of protecting my family and my children was to not
Czułam, że najlepiej ochronię swoją rodzinę i dzieci, jeśli nikt się nie dowie.
let anybody know. My mom answered the phone,
Mama odebrała.
and um, she said it was a mistake.
Powiedziała, że zadzwoniliśmy przez pomyłkę.
We didn't mean to call. The dispatch then said to her, um,
Dyspozytor odparł, że mimo to kogoś przyślą.
we're gonna send somebody out there anyways. So I went and sat outside and waited for the police.
Wyszłam na dwór i czekałam pod drzwiami.
I remember my mom coming out to the front step and kind of pat me on my shoulder and rubbed me and said, come inside, Jen.
Później mama wyszła na schodki, stuknęła mnie w bark i powiedziała: chodź do środka, nie przyjadą.
No one's coming.
Tydzień później Jemmę aresztowano pod zarzutem morderstwa Javona.